Hej, cześć, witajcie, z tej strony Azorowa i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ponownie zagramy sobie w Multiversusa, zobaczymy, co jest tutaj nowego, co się zmieniło, bo ostatnio wyszło kilka aktualizacji, mamy nowy sezon, nowe rzeczy, a nawet nową postać, także myślę, że będzie ciekawie. No i bez zbędnego przedłużania rozpocznijmy już rozgrywkę, sprawdźmy, co tutaj przygotowali dla nas twórcy, lecimy. Z tego co widzę, mamy nowy karnet, o wiele więcej poziomów niż ostatnio i przede wszystkim więcej pieniędzy, bo to było coś, czego tak naprawdę tutaj oczekiwałam. Szkoda tylko, że są te puste pola tutaj bez żadnych rzeczy, żeby mieć jakoś więcej przedmiotów, trzeba tą przepustkę wykupić. No ale cóż, mówi się trudno, lepiej mieć chociaż trochę tych darmowych itemków niż nie mieć nic. Mamy również nową postać, Mortiego. Co prawda nie ma jeszcze Ricka, ale również niebawem ma tutaj dołączyć. No i mimo tego, że jest on oznaczony jako ekspert, jest teoretycznie ciężka postać do ogarnięcia, to dzisiaj sobie go stestujemy, ale najpierw, zanim zagramy Mortim, słuchajcie, Tom i Jerry ostatnio, jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to pewnie wiecie, że bardzo chciałam kupić Toma i Jerrego. Dzisiaj po raz kolejny ubrałam nawet koszulkę, pokażę Wam tutaj Tom i Jerry. I jak widzicie, poza nagraniem nazbierałam troszeczkę pieniędzy, sześć tysięcy. Dzisiaj sobie to wydamy i kupimy tę postać. Także nie ma na co czekać, kupujemy, lecimy z tym Tom i Jerry, kup, odblokuj. No i mamy, słuchajcie, Toma i Jerrego. Wybierzmy sobie tryb, może słuchajcie, weźmiemy sobie drużyny dwa na dwa, myślę, że jest to dobra opcja, zagramy sobie z kimś, mamy nawet tutaj challenge, także od razu wykonamy sobie zadanie, zawsze gdzieś tam fajnie mieć kilka leveli wyżej w tym Battle Passie. No i zaczynamy, zobaczmy, kogo tutaj trafimy, kogo będziemy mieć w teamie i z kim zawalczymy. Jesteśmy, słuchajcie, w drużynie z Królikiem, Bugsem, a naprzeciwko nas stoją Kudłaty i Aria, chyba tak się to czyta. No i zobaczymy, jak wszystko się tutaj potoczy. Nasz, słuchajcie, sojusznik ma czterysta pięćdziesiąt trzy nokauty, także całkiem sporo. Ja, jak widzicie, poza nagraniami trochę pograłam. I jesteśmy już sobie tutaj na arenie i słuchajcie, zaczynamy. Kompletnie nie wiem, jakie Tom i Jerry mają umiejętności, także może być ciekawie. <laughs> Okej, widzę, że nawalamy w przeciwników patelnią oraz wędką. I nasz sojusznik wydaje się być całkiem spoko, póki co nie oberwał za mocno. Poziom baterii naładowania w kontrolerze jest niski. Padzie od P S pięć, nie rób mi tego. Okej, Kudłaty ma już prawie sto, prawie sto obrażeń, całkiem sporo. Okej, mógłby na przykład wylecieć z tego ringu, no leć! To już prawie sto trzydzieści cztery. Mu-, czy mógłbyś wylecieć? Czy mógłbyś wylecieć, kolego? Kolego złoty, sto czterdzieści dwa. Jest, słuchajcie, mamy pierwszy knockout w dzisiejszym materiale. No i niestety nasz teammate też poległ. Kurczę, niedobrze, bardzo niedobrze. Ale tutaj ta Aira ma już prawie sto. Kurde, prawie wyleciała. Tutaj jakieś ataki.
I przez przypadek zapatrzyłam się na teammate'a. Dobra, musimy unikać takich akcji, <laughs> żeby nie było jak w poprzednim odcinku. dziewięćdziesiąt sześć, ale póki co myślę, że całkiem nieźle sobie radzę i tak, jak na postać, którą gram w ogóle pierwszy raz w życiu. Oni tutaj już, słuchajcie, są w mega krytycznej sytuacji i udało się, daliśmy radę, wygraliśmy, słuchajcie, Tom i Jerry oraz Królik Bugs, świetne trio. Mamy, słuchajcie, zwycięstwo, pierwsze zwycięstwo, pierwsza w ogóle gra w dzisiejszym odcinku i zwycięstwo, także super. Dwa nokauty moje, dwa nokauty sojusznika. Mamy kolejny poziom na naszym Tomie i Jerrym i odblokowaliśmy sobie jakąś pierwszą umiejętność, także bardzo fajnie, będziemy mogli tego użyć, gdzieś tam to wykorzystać. I słuchajcie, kolejna runda, zobaczymy, kogo my tutaj spotkamy. Steven Universe, poziom drugi, podobnie w sumie do nas, my też mamy level drugi, także bardzo fajnie. I naprzeciwko nas stają Królik Bugs oraz Stalowy Gigant. Z tego co widzę, troszeczkę już bardziej doświadczeni gracze. Kurde, mam nadzieję, że nas nie rozniosą, no ale zobaczymy, dam z siebie oczywiście wszystko. I zaczynamy rozgrywkę, jesteśmy sobie tutaj, Stalowy Gigant stoi z niewiadomego powodu, chyba ma awka, bardzo dobrze, słuchajcie, idealnie dla nas, pyk, jeden punkt od razu. Współczuję jego teammate'owi, ja sama miałam już takie sytuacje, o kurczę, zaczął się tutaj z tego co widzę ruszać, okej, ale mimo wszystko już raz go wypchnęliśmy, także jesteśmy dzięki temu bardzo mocno na prowadzeniu. Nasz teammate niestety mocno obrywa, ale dzięki temu startowi mamy szansę wygrać dwa do zera, słuchajcie, póki co. Ajajaj, niedobrze, siedemdziesiąt siedem, oj, wyleciałam. Ach, start był dobry, ale teraz niestety robi się już coraz groźniej tutaj. Staram się tutaj zadawać jak najwięcej ciosów i jak najbardziej tutaj trafiać. Okej, gigant wyleciał, Królik Bugs, Królik Bugs jest, słuchajcie, wygraliśmy, mamy to, udało się. Według mnie byli to o wiele mocniejsi gracze od nas, o wiele tacy silniejsi przeciwnicy, ale jakimś cudem daliśmy radę, także super, fajnie. Cztery nokauty, wszystkie są moje jakimś cudem. Bardzo przyjemnie gramy się tym Tomem i Jerrym, ale myślę, że przyszedł czas na to, aby stestować kolejną postać, Mortiego. Także kupujemy, trzy tysiące nas będzie to kosztowało, zostanie nam jedynie sześćdziesiąt monet, ale robimy to, słuchajcie, i mamy Mortiego. Także zobaczymy, jak potoczy się kolejna runda, czy damy radę nim wygrać. Zobaczcie w ogóle, jak on stoi. Wygląda tak niepewnie, tak boi się, boi się, nie chciałby tutaj chyba za bardzo walczyć. Kolejna runda, mamy Królika Bugsa oraz Harley Quinn i Toma i Jerrego w przeciwnym teamie. Troszeczkę tutaj jesteśmy na minusie ze względu na to, że mam pierwszy poziom, zero umiejętności. Oni tutaj widzę już są troszeczkę doświadczeni. Mają tutaj jakieś różne ikonki, mają dosyć wysokie levele, także może być to ciężka przeprawa, ale słuchajcie, nigdy nie należy się poddawać. Jesteśmy w grze, mamy całkiem fajną arenę. Zobaczmy w ogóle, co ten Morty potrafi. Ło, jakiś statek tutaj poleciał!
Co to było, proszę Państwa? Czy ja właśnie zginęłam? Co to było? Kurczę, ta Harley Quinn ma już sto trzynaście. Ja tutaj naprawdę ledwo co zdążyłam zadać jakiekolwiek obrażenia. Teammate robi tutaj całą robotę, naprawdę trzeba mu to oddać. Wow, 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 co to było? Co się tutaj dzieje? Mówię Wam, kompletnie nie ogarniam tej postaci. Spamuję w tym momencie losowe przyciski i znowu umarłam. God damn it, dlaczego mnie to wypchnęło tak do góry? Okej, muszę później sprawdzić, pod jakim przyciskiem jest to U F O. O nie, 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 nie. <laughs> Królik Bugs, bij się z nimi, bij się z nimi, nie, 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 nie. Kurczę, ta Harley Quinn, o, Harley Quinn, odsuń się ode mnie. <laughs> Nie, nie, Tom i Jerry, Tom i Jerry poleciał. Ja tutaj tą Harley Quinn troszeczkę spróbuję obić, może teraz tego Toma i Jerrego, ale jest to ryzykowne, sto pięćdziesiąt, aaa! Tutaj ta Harley Quinn niestety mnie wypchnęła, o nie, słuchajcie, przegraliśmy, no niestety, kurde, z mojej winy, bo dwa razy wypadłam jakimś cudem z ringu, jakimś statkiem U F O. Mam nadzieję, że zgodzą się na rewanż, fajnie by było jednak spróbować. Patrzcie, co ten tutaj nasz <laughs> Morty robi. No niestety Tom i Jerry nie zgodził się na rewanż, ale naszemu teammate'owi jak najbardziej dam tutaj tosta, niech sobie ma pieniążki, bo naprawdę dobrze grał. Autopilot to jest to, co nas, słuchajcie, zabiło dwa razy. Morty wzywa statek kosmiczny jako platformę. O, okej. Czyli musimy unikać tego. <laughs> Musimy tego, słuchajcie, unikać. Kolejna rozgrywka Morty LeBron James kontra Steven Universe i Królik Bugs. Rozpoczyna się runda, jesteśmy w ogóle na jednej, kurde, z najgorszych moim zdaniem map, bo tutaj jest bardzo łatwo przegrać, bardzo łatwo stąd wylecieć. Także mam nadzieję, że do tego nie doprowadzimy. I znowu ten kurde statek kosmiczny i Królik Bugs już prawie wypadł z ringu, okej? Jest, jest, słuchajcie, dobrze, a prawie, kurde, mógłbyś na przykład, króliku, stąd wylecieć. Jak, nie wiem, czy słyszycie, ale spamuję wszystkie dosłownie przyciski tutaj. Musisz stąd wylecieć, nie ma tutaj dla ciebie w tym czasie, w tym momencie miejsca. Musisz sobie już stąd pójść, masz bardzo dużo obrażeń i słuchajcie, Królik Bugs wylatuje. Po prawej stronie się tam zapadła podłoga, co jest oczywiście bardzo niefajne. Nie chcemy wlecieć do tej dziury. O, i kolejna podłoga się zapadła, okej. I kurczę, prawie wylecieliśmy z tego ringu. Okej, robi się mega niebezpiecznie. Musimy tutaj tych przeciwników ostro nawalać. Lejemy ich, słuchajcie, tutaj ten Steven Universe, o kurde, znowu statek prawie mnie zabił, Steven Universe wylatuje, no i niestety mnie wypchnęli, ale słuchajcie, dwa do dwóch, my mamy zero, oni teraz już są troszeczkę obici, także jesteśmy na plusie. Musimy teraz tutaj zaatakować tego Stevena Universe, bo on ma już sześćdziesiąt sześć obrażeń. No niestety on nas tutaj mocno obija, ale my go też możemy mocno obić i jak oni nas tutaj wypchnęli, kurde, ten Królik Bugs, no nie. O, Niedobrze, słuchajcie, niedobrze i nasz sojusznik wyleciał i przegrywamy, nie, a było tak dobrze, słuchajcie, tak dobrze nam szło. Zła mapa, słuchajcie, zła mapa, to wszystko wina mapy. Musimy, słuchajcie, wygrać. Nie może być tak, że kupuję nową postać, sprawdzam ją i dwie przegrane pod rząd. Trzeba, słuchajcie, przerwać tą złą passę. Dobra, jesteśmy już tutaj na arence i kurde, nawalamy ich, nawalamy, spamujemy wszystkie guziki. <laughs> Standardowo. Wow, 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 okej, ten LeBron James tutaj też spamuje wszystkie guziki i z tego co widzę, wypadli poza mapę bardzo dobrze. dwa zero dla nas, super, świetnie, bardzo dobry start. O kurczę, Harley Quinn, nie! Okej, Harley Quinn jakimś cudem przeżyła. No i leć, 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 kolego. Mógłbyś na przykład wypaść. O, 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 no już prawie, mógłbyś wypaść tak jak wcześniej. Okej, nawalamy go tutaj. Niech oni się tam biją po tamtej stronie. Ja tutaj pobiję się troszeczkę z tym Mortim. Słuchajcie, mamy to, wygraliśmy w końcu. Zobaczmy, jaką <laughs> ma on animację. Bardzo fajna animacja wygranej. Podoba mi się. Niestety nikt nie chce tutaj rewanżu. Okej, rozumiem. Rozegrajmy sobie ostatnią rundę na koniec. Niech będzie to jeden na jeden i zagramy sobie, słuchajcie, Jake'iem. Sprawdźmy, jak nam pójdzie przeciwko jednemu graczowi w niebieskim narożniku Jake, a w czerwonym Batman. Słuchajcie, lecimy z tym. Zobaczymy, czy uda nam się roznieść tego gracza. Mam nadzieję, że we mnie wierzycie. Ja w siebie mega wierzę. Musimy go pokonać. Trafiła nam się niestety nie najlepsza arena. Kurde, ale on jest szybki. Kurczę, zadaje nam o wiele więcej obrażeń. Bardzo niedobrze. Prawie wypadłam z areny. Okej, jest to, kurde, mega tutaj ryzykowna, ryzykowne to było, to co przed chwilą zrobiłam. Nie da się nie emocjonować w tej grze. Tutaj naprawdę wszystko dzieje się tak szybko i tak po prostu trzeba uważać. Kurde, Batman! No nie! Jeszcze jakąś mgłę tam postawił, przez którą niezbyt wiele widać. Chowa się skubany w tej mgle, ale już prawie go mamy, prawie go wypchnęliśmy, no nie! No i nas pokonał. No mógłbyś na przykład wypaść albo spaść. Nie, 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 nie. Okej, to było troszeczkę też ryzykowne. Jest on od nas troszeczkę lepszy. Nawet bym powiedziała, że o wiele lepszy z tego co widzę. Ale może jeszcze jakimś cudem uda nam się go dobić. Kurde, Batman, no mógłbyś na przykład polecieć. Leć, Batman, teraz! Jest, słuchajcie, udało się. Wygraliśmy jeden na jeden. Naprawdę był to ciężki pojedynek. Nasz przeciwnik był o wiele lepszy i uważam, że należy mu się tutaj szacunek. Nie mam już, słuchajcie, siły na rewanż, naprawdę. No, on sam odmówił. Dzisiaj, słuchajcie, wszyscy odmawiają nam rewanży. No ale cóż, tak czasami bywa. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jak widzicie, w Multiversusie dzieje się tutaj sporo. Są nowe postacie, nowe rzeczy i jeszcze pewnie bardzo dużo nowości przed nami. Naprawdę świetna i zabawna gierka, także od siebie bardzo polecam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!